Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie z Piaseczna w filmie numer dwa. Dzisiaj o Zazie. O Zazie A dziesięć. O Zazie A dziesięć u mnie na kanale już w ogóle kiedyś było, ale e, ten film no, będzie powiedzmy z takiej strony technicznej pokazaniem, e, jak e, w przypadku jednego producenta i przez dobre zarządzanie, mam na myśli pana Jurija Michałowskiego, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, można skrajnie podnieść jakość wykonywanych pojazdów i naprawdę e, jak gdyby spełniać postulaty przewoźników, u których jeździły. No sami zobaczcie. ZAZ siedem tysięcy jeden, e, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, czyli ZAZ z serii A dziesięć. E, tutaj akurat wóz e, też już silnik Weichai Power, e, skrzynia manualna, o czym zaraz sobie porozmawiamy. Przejdźmy sobie e, na zewnątrz. E, Zezwolenia brak, bo właśnie to też dodał e, pan Juri już w późniejszych jako sugestię. No tutaj jeszcze ZAZ bez zezwolenia. E, Z tyłu, no tutaj nie wymaga to większego komentarza. E, Wygląda normalnie, że tak powiem. Tutaj już jest S I P One Line również, tak jak w Isuzu, więc jest bardzo też sympatycznie. E, silnik, tak jak mówię, Weichai Power, no widzieliśmy w Kraśniku, chyba pokazywałem na filmie, jak nie, to, to jeszcze będzie okazja prawdopodobnie, więc ZAZ. E, no ten film, mówię, nie będzie taki piętnastominutowy, tylko raczej wam pokażę różnicę. E, no jak można jeden autobus pozmieniać tak, żeby było dobrze, tak? E, no ZAZ, tak jak i zresztą tak jak i Isuzu i inne wozy, e, zawsze się kojarzył z e, czymś niższej jakości. E, ale naprawdę, ja jestem w ogóle, e, jakby to powiedzieć słowami, e, ja jestem w ogóle bardzo zdziwiony, że da się osiągnąć taki progres, bo jak wszedłem przed chwilą do tego Zaza, to naprawdę yy, łeb mi pękł, mówiąc, yy, mówiąc, że parlamentarnie. Dobrze, wnętrze Zaza. Wnętrze Zaza, no to ZAZ akurat wnętrze miał znośne yy, od zawsze. Wnętrze, że tak powiem, było dość przestronne, przypominało, e, przypominało e, Autosana, Solarisa i inne wyroby tej marki, chociaż Solarisa trochę mniej, a bardziej Autosana. Ale e, co jest najważniejsze, dało radę siąść w ten sposób na siedzeniu skrajnym. O, dzień dobry, dzień dobry, ja sobie zobaczę podgląd, żeby tutaj za bardzo śmiesznie nie wyjść. O, widzicie, ja siedzę nawet na skrajne siedzenie, żeby nie było, że faworyzujemy. I e, wstając, nie stukam głową. A z tego co pamiętam, polski producent, oczywiście nie życzę sobie żadnych wzlotów patriotycznych w komentarzach i każdy taki będzie kasowany, jeżeli ktoś będzie hejtował, bo my się zajmujemy e, autobusami, a nie polityką. E, no jeden z producentów Nie miał tego wycięcia i stukałem głową, nieraz. E, kratka nawiewu, bardzo miło można sobie nastawić. Kratki nawiewu, warto zwrócić uwagę, są takie same jak w pulpicie Continental V D O Moki, tak, takie kratki właśnie jak w Moki są dokładnie tutaj też, o, proszę bardzo. E, drzwi, drzwi e, produkowane na zamówienie, drzwi, e, tutaj już jest szyba Orion Glass, późniejsza, tu jest jeszcze szyba Kuwo białoruska oryginalna, e, drzwi produkowane dla Zaza na zamówienie. E, no tutaj jest troszeczkę inny, że tak powiem, anturaż, bo, e, bo są siedzenia dwa razy bokiem do kierunku jazdy. E, mamy uchwyt na biletomat. Potencjalny, jakbyśmy chcieli, mieli biletomat, ale tutaj na Elkach w P K S-ie Polonus się bilety sprzedaje z kasy. Mamy kokpit, do którego zaraz przejdziemy. Eee, no i co wam powiem jeszcze ciekawego o wnętrzu. Eee, troszkę, znaczy troszkę, troszkę bardzo się różni od tego Kraśnickiego. Eee, sto trzydzieści dziewięć, na przykład wiatrołapem. Wiatrołap jest taki jeszcze archaiczny, ale słuchajcie, eee, naprawdę to, co się w materii... Ja nie mogę w to uwierzyć. Zobaczcie nawet na ten kokpit. Ja wam kokpit sto trzydzieści dziewięć Kraśnickiego pokazywałem, a teraz wam pokażę kokpit yy, siedem tysięcy jeden. Yy, no to ogólnie yy, czy jest coś tutaj... Yy, tu jest w ogóle, no zaraz zobaczycie, jak to w ogóle wygląda. No, różni się. Tu już mamy wóz z multiplexem, więc tym takim wielofunkcyjnym, więc zegarów akurat nie ma, ale na przykład tam stoi taki wóz, który jest odstawiony, który ma jeszcze zegary, że tak powiem, analogowe. No brudny jest w środku, bo jest autobus odstawiony, nie będę go jakoś tam pokazywał, ale, ale to można sobie w internecie zobaczyć zdjęcia e, Zazów właśnie. E, zdjęcia Zazów, aha, zdjęcia Zazów, y, kokpitów Zazów, że tak powiem, z zegarami e, klasycznymi. Jeżeli chodzi o przyciski, no to właśnie Kraśnicki Zaz między innymi e, miał przyciski już marki Hela, o ile pamiętam. Tutaj są jeszcze przyciski ukraińsko-rosyjskie, tak jak w pojazdach Łada, tak jak w pojazdach Maz. E, tutaj znane przyciski do otwierania drzwi pierwszych, otwarcie, zamknięcie, drzwi drugie, otwarcie, zamknięcie, tak jak w autobusach marki Maz. Oświetlenie pierwsze, drugie, e, kabiny tutaj chyba nie ma, kabina oświetlenia jest po drugiej stronie, zaraz zobaczymy. Światła przeciwmgłowe tylnie, e, tutaj mamy ogrzewanie luster, mamy nadmuch, mamy obieg zamknięty.
E, tutaj mamy wentylatory. No tu panel klimatyzacji Safcar, bardzo taki e, analogo, analog, analogowy, analogiczny do, do, do panelu, tak jak w autobusie sto trzydzieści dziewięć. E, przepraszam, sto, tak, sto trzydzieści dziewięć. E, tutaj mamy regulację jasności e, przyrządów. W razie potrzeby mamy łącznik świateł awaryjnych, mamy e, oświetlenie pionu kierowcy, tak, bo tutaj było oświetlenie salonu. E, tutaj mamy e, gaszenie pojazdu. Nie mam pojęcia, wydawało mi się, że to jest prąd, ale przeceniłem swoje możliwości. To nie wiem, coś z silnikiem pan Juri na pewno podpowie, bo będzie oglądał ten film, także ja ten komentarz przypnę. Yy, wyłącznik albo testowanie systemu A B S, to jest roz-, test hamulców albo rozblokowanie hamulców, nie pamiętam, to jest w komentarzu do drugiego Zaza, także, także też można sobie kulturalnie zobaczyć. To jest awaryjny wyłącznik prądu, tu mamy piec, tutaj mamy oryginalną taką radiostację, ale ona już jest taka, bym powiedział, niepodłączona. E, tu jest awaryjne luzowanie hamulca. Tutaj jest, co tu jest? To jest światła mijania, przycisk światła mijania, światło pozycyjne mijania. Tu mamy piec, to nie wiem do czego służy. I tutaj jest bardzo przyjemnie pod kierownicą hamulec przystankowy i przyklęk. Baja. To jest akurat super, te przyciski są jakie są, ale, ale to w ogóle jest tak, że nie trzeba gdzieś się schylać do tego. No, w ogóle tutaj jeszcze, że tak powiem, z bliższej perspektywy, kierownica i tutaj osprzętowanie dokładnie tak jak... A nawet sobie zobaczmy jakie. W razie czego tam głowy nam nie urwą, bo, bo się nic złego nie stanie. No jeszcze troszeczkę starszy ten interfejs jest, tak? Tutaj też nie ma co, nie ma co się, nie ma co się, nie ma co się yy, zastanawiać. No i inny jest interfejs. Powietrza nie ma, bo wóz jakiś czas nie jeździł. Yy, kierunkowskazy mamy, klasyka gatunku. Światła długie do siebie. Sygnał dźwiękowy i po lewej i po prawej, tak jak w Zazach. Mamy wycieraczki klasyczne, szyba jest panoramiczna, to akurat całe szczęście, do siebie będzie spryskiwacz ręczny. To jest otwieranie szyberdachów, z tego co pamiętam. Mamy alkomat, tak, bo tutaj proszę dmuchnąć, trzeba mieć ustnik i dopiero można odpalać sprzęta. Mamy e, sterownik właśnie OneLine, mamy też jeszcze obok dodatkowo S R G trzy tysiące, ale ono jest odłączone z tego co widać. Mamy sterownik kasownika. No i tak to wszystko, proszę Państwa, moi drodzy, YouTuberzy, YouTuberzy, YouTubo, YouTubowcy, YouTuberem to jestem, mogę ja być, chociaż też się nie uważam. E, tak to wszystko wygląda. Mamy uchwyt, tak jak okiem miłośnika. Dobra, ale nie grzebiemy w prywatnych rzeczach. E, no, że tak powiem, skrzynia. No skrzynia jest manualna, no nie będziemy tutaj ubierali w słowa, no, no jest to wersja, bym trochę mniej udoskonalona od sto trzydzieści dziewięć, ale, ale mają to coś wozy w sobie, że, że jakoś tak wolę je niż pewną inną markę. E, no siedzenie mamy marki Pilot, ale to, to, to jest klasyka, no tam jakoś bardzo twarde nie jest. E, nie, no jest na plus, na plus, powiedzmy, auto oceniam na plus, e, w szyberdach jest jeden, więc, bo jest klimatyzacja, także ja jestem za, ja jestem za, bardzo miły, bardzo przyjemny autobus, także e, w przyszłym filmie dowiemy się cze- co, czegoś o legendzie polskiej komunikacji zastępczej zakolejowej, a tymczasem bywajcie, moi drodzy. Na razie.